Surowa sceneria ruin Teatru Viktoria skłania do refleksji, ale już za kilka lat będzie tu zupełnie inaczej, chociaż surowość pozostanie. Bierzemy udział dzisiaj w briefingu dotyczącym przyszłości, a przede wszystkim rewitalizacji ruin Teatru Viktoria w Gliwicach.
Jesteśmy w ruinach Teatru Viktoria i to jest miejsce, które w Gliwicach jest naprawdę świadkiem historii i to też jest jedno z tych najbardziej rozpoznawalnych miejsc na kulturalnej mapie naszego miasta. To przecież tutaj się odbywają ważne wydarzenia kulturalne. O remoncie tego miejsca, czy też o rewitalizacji tego miejsca mówi się od lat. Każdemu gliwiczaninowi nie trzeba przypominać nazwiska pani Ewy, Ewy Strzelczyk, która przez lata zabiegała o to, żeby ruiny znalazły zasłużone miejsce na mapie Gliwic i żeby odzyskały swój dawny blask. Chcemy, żeby to miejsce było nową wizytówką miasta, żeby było całorocznym obiektem widowiskowym. I to nawiązuje do tego zdjęcia płaszcza. Sami Państwo czują, jak tutaj jest zimno. I to właśnie między innymi z tego powodu, ale też z kilku innych, ruiny mogą stać się miejscem do realizacji różnych niezwykłych wydarzeń, tylko od wiosny do końca lata, czy też początku jesieni. Chcemy, żeby dzięki rewitalizacji ruin, które oczywiście zachowają swój taki surowy, surowy sznyt, który mają dzisiaj, Gliwice stały się miastem bardziej atrakcyjnym do życia, atrakcyjnym miejscem do pracy i atrakcyjnym miejscem do studiowania, bo to, co mówią nam młodzi ludzie wszędzie, to to, że potrzebują takich miejsc, gdzie będzie tętniła kultura, gdzie będą mogli się spotkać. I temu służy ten pierwszy krok, który chcemy podjąć, czyli rewitalizacja ruin Teatru Viktoria.
W wieloletniej prognozie finansowej, czyli w takim strategicznym finansowym dokumencie miasta jest ujęta kwota stu pięćdziesięciu bodajże dwóch milionów, milionów złotych przeznaczonych na całość tej, tak, całość tej inwestycji, ale ona obejmuje zarówno to miejsce, w którym się teraz znajdujemy, jak i cały kwartał Alei Przyjaźni oraz okolic, okolic Alei Przyjaźni. A jeżeli chodzi o to miejsce, to na ten moment z naszych budżetów wynika, że inwestycja będzie wynosiła około siedemdziesiąt milionów złotych, z czego piętnaście, ponad piętnaście, bo jeszcze udało się dodatkowy milion, czyli nawet szesnaście milionów złotych pozyskać ze środków z tak zwanego instrumentu zintegrowanych inwestycji terytorialnych, Z I T ów, to są środki, środki unijne. Będziemy składali wniosek o dofinansowanie w przyszłym, w przyszłym roku. No i zakładamy, bo to jest akurat taki instrument unijny, w ramach którego te środki są no, w miarę pewne, jeżeli wniosek zostanie pozytywnie rozpatrzony, więc liczymy na to dofinansowanie. I no zabrzmi to może tak górnolotnie, ale to będzie takie najwyższe dofinansowanie, jeżeli nam się uda je uzyskać, jeżeli chodzi w ogóle o infrastrukturę kultury w mieście. Bo no nie wiem, na ile Państwo są wdrożeni w te środki unijne, ale tych środków unijnych na infrastrukturę kultury zawsze, zawsze brakowało. Były interwencje, jeżeli chodzi o, o sferę społeczną, sferę rynku pracy, ale jeżeli chodzi o, o sferę kultury, to, to yy, patrząc na miasto Gliwice, to my takich środków nigdy nie pozyskiwaliśmy, więc to będzie najwyższe dofinansowanie, jeżeli nam się je uda uzyskać, zarówno kwotowo, jak i procentowo.
Przy całej tej rewitalizacji z, po przebudowie powstanie sala widowiskowa z, z obrotową sceną dla publiczności na ponad czterysta miejsc siedzących, w tym osiemdziesiąt siedem na tym pierwszym pięknie podświetlonym e, balkonie. W zależności od rodzaju przedsięwzięcia będzie można tutaj robić elastyczny układ publiczności dostosowany do koncertów, performance'ów, wystaw, wydarzeń e, kulturalnych wszelakiej formy jakości. Zostanie zachowany oryginalny charakter miejsca, ta surowość, o której pani prezydent mówiła, poetycki wręcz wizual spowoduje też, zostanie jakby połączony z technologią, która tutaj będzie na najwyższym poziomie. A mówimy o nowoczesnej elektroakustyce, w tym zmiennej akustyce, dźwięku imersyjnym, który powoduje, że widz jest otoczony trójwymiarową przestrzenią dźwiękową. Jest to doznanie niezwykłe, które, które niewiele sal może uzyskać, a to będzie e, takie miejsce. Sala będzie ogrzewana, więc będzie przystosowana do realizacji e, wydarzeń przez cały rok. Przebudowie zostanie poddana, poddana część foyer, część administracyjna. Będzie zupełnie nowa. Tutaj takie pierwsze wizualizacje widzimy na ekranie. Elewacja zostanie odnowiona, zostanie zamontowany na części elewacji ekran L E D owy umożliwiający transmisję przedsięwzięć również dla widzów na Alei Przyjaźni. Zostanie zamontowany piękny neon Wiktoria. Będziemy czerpać z tradycji i odwoływać się do nowoczesności.
E, Mówimy o miejscu, którego nie dałoby się zaprojektować od zera i nie ma takich zabiegów marketingowych, które by stworzyły charakter tego miejsca. Nie zabierzemy e, oryginalnego, kulturalnego ducha tego miejsca Gliwiczanom, ale nadamy światowej formy, e, która umożliwia, umożliwi nam obcowanie naprawdę z kulturą najwyższych lotów. I chyba możemy naprawdę mówić, że jesteśmy w momencie aktu historycznego dla gliwickiej kultury. Dziękuję.
Przetarg na roboty, na prace związane z samym obiektem, w którym w tej chwili się znajdujemy, zostanie ogłoszony już w grudniu. Będzie to przetarg w systemie zaprojektuj, na pracę w systemie za-, zaprojektuj lub przeprojektuj właściwie, jak to nazywamy, i wybuduj. Natomiast razem z zespołem Biura Urbanisty i z całym zespołem tutaj Urzędu Miejskiego opracowaliśmy bardzo szczegółowe wytyczne, tak żeby zapewnić jak największą i najlepszą jakość tych prac. A teraz przyszłość jeszcze trochę dalsza, czyli cała strefa kultury, jak nazywamy ją bardzo roboczo, przestrzeń między ulicą Zwycięstwa, Aleją Przyjaźni, ulicą Kłodnicką, którą chcemy, i Barlickiego właściwie jeszcze kawałek dalej, którą chcemy potraktować jako całą dużą strefę, nie tylko jako obiekt punktowy. Jest to niesamowicie ważne miejsce przestrzennie w Gliwicach. Ono przylega bezpośrednio do ulicy Zwycięstwa, no, która jest taką naszą główną osią i nad której modernizacją też pracujemy. Także mamy nadzieję, że koniec będzie taki spektakularny.
Zmiany całego kwartału, czego symbolem będzie ten teatr.
Faktycznie wiele lat gliwiczanie czekali na to, żeby ruiny Teatru Viktoria odzyskały swój blask. A co najważniejsze, żeby mogły być wykorzystywane do wielu przedsięwzięć kulturalnych przez cały rok. Teraz mogliśmy to robić tylko od, właściwie od maja do początku jesieni, bo jest zimno, jak sami Państwo czują, bo nie ma też infrastruktury tej, która jest potrzebna, żeby takie nowoczesne przedsięwzięcie organizować. Chcemy to zrobić i to jest ostatni moment. Zrobiliśmy ekspertyzę techniczną i nie mogliśmy czekać, dlatego te prace były tak bardzo intensywne, no bo normalnie taki projekt przygotowuje się znacznie dłużej. Myśmy nie mogli sobie na to pozwolić ze względu na, na, na to, w jakim stanie są ruiny. Co więcej, również ze względu na to, że za chwilę będzie ostatni moment, kiedy w tej perspektywie będzie można sięgnąć po środki unijne w ramach tak zwanego Z I T u i chcemy po nie sięgnąć, więc dlatego tak szybko, dlatego w takim wielkim zespole. Ale jestem niezwykle dumna z tego, co do tej pory zrobiliśmy, bo mamy I pełne analizy i dokumentację już przygotowaną do złożenia na konkurs, ale mamy też koncepcję, na podstawie której będziemy ogłaszać przetarg i to było dla nas najważniejsze, bo chcemy, żeby to wyjątkowe miejsce miało też wyjątkowy charakter, ale żeby było zrewitalizowane z dbałością o najmniejsze szczegóły.
Panie prezydencie, takie pytanie mam dość dziwne może. Te ruiny Teatru Viktoria są dowodem bestialstwa czerwonoarmistów, którzy po wojnie zrobili to, co zrobili. Czy nowa forma architektoniczna nie zaburzy pamięci o tym obiekcie?
Jeżeli chodzi o samą tą architekturę i, i fakt, że są to ruiny, a są ruinami dlatego, że właśnie Armia Czerwona doprowadziła ten obiekt do, do takiego stanu, to chcielibyśmy, żeby i poniekąd on teraz wielu osobom w tym stanie się estetyk, estetycznie podoba. No ma swój urok, ale ma też dużo minusów, to znaczy nie jest obiektem dostępnym przez cały rok, nie ma, ma określoną dostępność tak architektoniczną, jak i w ogóle osób, które są w stanie przyjąć. Tutaj nie są oddane do użytku na przykład te balkony, więc chcielibyśmy zachować ten urok, bo to jest pewien urok niezamierzony, bo zakładamy, że to, co zrobiła Armia Czerwona, to wcale nie, nie, nie wyobrażała sobie, że w tym miejscu po tylu latach będą realizowane imprezy artystyczne i imprezy kulturalne, no ale jednocześnie chcielibyśmy, żeby to miejsce było bardziej dostępne architektonicznie pod kątem większej ilości osób, które są e, możliwe tutaj do, do, do doświadczenia tych wrażeń kulturalnych, no i, e, no i też e, dostępne nie tylko w sezonie letnim.
Z nami jest Agata Twardoch, miejska urbanistka. Proszę nam powiedzieć, czy te kwoty, o których dzisiaj była mowa, czy to jest takie, mówiąc kolokwialnie, rzucanie się z motyką na słońce, czy rzeczywiście jest realna możliwość pozyskania unijnych środków na odbudowę Wiktorii?
Tak, tak, to znaczy tak. No nie, nie wiem, jak rozwinąć tą odpowiedź, ale tak.
Miasto, jeśli nie dostanie tego, tych, tych kwot, które można pozyskać, one są zawsze ze znakiem zapytania. To co wtedy? Czy rewitalizacja zostanie wstrzymana, czy będziecie jako miasto szukali innych form finansowania?
Nie chciałabym tutaj przesądzać nic na sto procent, bo to jest takie gdybanie, ale sam ten obiekt, w którym w tej chwili się znajdujemy, jest tak istotny z punktu widzenia funkcjonowania miasta, no i to jest taka naprawdę perła, której jak nie zaczniemy z nią coś robić, no to ona będzie stopniowo ulegać degradacji.
Architekci, którzy przystąpili do konkursu, na jakiej zasadzie będą rywalizować o Ten projekt, o wygranie tego projektu?
Architekci jeszcze nie przystąpili do konkursu. My ten konkurs ogłosimy na początku przyszłego roku. W tej chwili doprecyzowujemy warunki, czyli dokładnie wszystkie założenia, tak żeby wszyscy startujący w, startujący w konkursie architekci i architektki mieli bardzo jasne wytyczne, czego od nich oczekujemy. No i wtedy to jest gwarancją sukcesu, bo wtedy możemy porównywać prace, które powstaną. Do oceny tych prac zostanie zaproszone jury składające się ze znanych nazwisk architektonicznych. Nie chcę w tej chwili nic jeszcze znowu przesądzać, ale mogę powiedzieć, że prowadzimy rozmowę na przykład z panem Tomaszem Koniorem, żeby był w jury tego konkursu. Do tego właśnie będą też przedstawiciele biura architekta, biura urbanistki miejskiej, czyli prawdopodobnie ja, i przedstawiciele Urzędu Miejskiego i przedstawiciele Politechniki Śląskiej, która od wielu lat w ramach studialnych prac opracowuje też ten teren. W samym teatrze na pewno zmieni się cała przestrzeń tego foyer, tego wejścia. Tam będzie totalna rewolucja. Na pewno zauważyli Państwo, że tam są różne poziomy, schody, to jest niedostępne dla osób z niepełnosprawnościami. Toalety, które tam się znajdują, się zupełnie nie nadają do niczego, więc tamta przestrzeń będzie całkowicie przerobiona tak, żeby była taką nowoczesną wizytówką i żeby odpowiadała na potrzeby, jakie teraz stawiamy. Natomiast tutaj w tej sali tak zorganizowaliśmy, czy tak zrealizowaliśmy wytyczne, żeby zupełnie nie zmienił się charakter tej przestrzeni, czyli żeby właściwie jak spotkamy się tu za trzy, cztery lata, żeby Państwo właściwie nie poznali, że tutaj dużo było zrobione, ale będzie bardzo nowoczesna scena obrotowa z jakimiś dodatkowymi elementami, która pozwoli na organizację wielu innych imprez. Będzie akustyka podkręcona bardzo nowoczesnymi sprzętami teletechnicznymi. No będą wygodniejsze krzesła na pewno, no i będzie ciepło.
Dyrektor Centrum Kultury Viktoria jest z nami. Teatr Viktoria, w którym się znajdujemy, a więc nieprzypadkowa nazwa. Czy będzie teraz kontynuacja programu, który był przed wojną, w czasie wojny w teatrze, czy to zupełnie będzie coś innego?
To będzie rozwinięcie tego formatu, aczkolwiek nie będzie to stricte sala teatralna po rewitalizacji, będzie to multifunkcjonalna sala, która umożliwi tutaj realizację wielu forma- formatów, koncerty, spektakle również, performance'y, wystawy, akcje kulturalne, które do tej pory nie mogły być tutaj realizowane przez szereg uniedogodnień wynikających jakby ze stanu faktycznego tego budynku. Natomiast będziemy czerpać tutaj z tradycji tego miejsca, na pewno zachowując ten element wizualny, ale nadając tego, temu miejscu nowego formatu, bardzo nowoczesnego, z nowoczesną technologią. Do historii będziemy się często odwoływać, ale budujemy ją na nowo.
Gliwiczanie przyzwyczaili się już do sceny w ruinach i teraz na kilka lat trzeba będzie się pozbyć jej na czas tego remontu, rewitalizacji. Czy będą się tutaj w tym czasie odbywały jakieś przedstawienia, koncerty, czy, czy po prostu wyłączacie i robicie plac budowy?
Prace potrwają około dwóch lat, rozpoczną się w październiku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i na ten czas ruiny będą zupełnie wyłączone. Część, część letnich przedsięwzięć chcemy wyciągnąć na ulicę miasta, między innymi na Aleję Przyjaźni i tutaj naprawdę chcemy kontynuować jakby to uczucie życia ulicy, które rozpoczęliśmy w okresie Biennale i również naszych wydarzeń, które realizowaliśmy w ruinach w lipcu i sierpniu. I to będzie taka podstawa. Dodatkowe wydarzenia będziemy realizować między innymi w sali kinowej Kina Amok, również na scenie Bojków, w innych miejscach w Gliwicach, które chcemy zaangażować do współpracy na czas remontu, rewitalizacji, ale na pewno nie zwolnimy tempa i będzie się naprawdę dużo działo.
Pani prezydent, już wszystko wiemy. Wiemy, ile będzie kosztowała rewitalizacja, jak długo potrwa. Pozostaje pytanie, dlaczego dopiero teraz?
To właściwie pytanie do poprzedników. Ja też je wiele lat zadawałam, więc jak zostałam prezydentką, to to były jedne z pierwszych prac, do których przystąpiliśmy bardzo szybko. No bo to ten ogrom, który zrobiliśmy przez półtora roku, to naprawdę budzi podziw i myślę, że Ewa Strzelczyk, której, która włożyła tutaj wielki wysiłek, żeby w ogóle to miejsce było udostępnione i było takie, jak jest teraz, patrzę na nas z góry, jest dumna z tego, co się zdarzyło, bo to miejsce zasługuje na to, żeby być jednym z głównych miejsc na kulturalnej mapie naszego miasta, bo oprócz rynku, gdzie tak naprawdę wiele wiele rzeczy się dzieje i ludzie lubią tam przychodzić, to to jest drugie miejsce. Oczywiście mamy jeszcze arenę, ale to jest zupełnie inny charakter tego miejsca. Tutaj łączymy przeszłość z nowoczesnością. Korzystając z Państwa obecności tutaj, w tym roku wyjątkowo obchodzimy Święto Niepodległości, bo te uroczystości wokół Święta Niepodległości potrwają kilka dni i chcemy, żeby to było radosne święto. Zaczniemy tu w ruinach i będzie to faktycznie ostateczne zamknięcie sezonu w tym miejscu. Zapraszamy wszystkie pokolenia do wspólnego świętowania. Chcemy, żebyście wy i gliwiczanie przyszli z rodzinami, przyjaciółmi, sąsiadami. Chcemy się spotkać i świętować to, co najważniejsze, naszą wolność, wspólnotę i niezależność. Centrum, Kultura, Centrum Kultury Viktoria zaprosi mieszkańców do tańca. Koncert rozpocznie warszawskie kombo taneczne z Janem Emilianem Młynarskim na czele.
Kolejny element to nauka poloneza na Alei Przyjaźni, zakończona wspólnym odtańczeniem najstarszego naszego tańca narodowego od przyjaźni do zwycięstwa. A potem potańcówka i tylko polska e, muzyka z D J-em. dziewiątego listopada zapraszamy Państwa i Gliwiczan na spacer historyczny. I oczywiście jak co roku jedenastego listopada zapraszamy na oficjalne uroczystości na Placu Piłsudskiego, które poprzedzi jeszcze cieszący się w ubiegłym roku, choć organizowany jest, był po raz pierwszy wielkim powodzeniem czy wielkim zainteresowaniem bieg Młodego Patrioty w Parku Chopina, następnie jak zawsze msza, przemarsz uczestników na Plac Piłsudskiego i te oficjalne uroczystości. Co ważne, w święto jedenastego listopada i to, co dzieje się wokół niego, włączyły się także miejskie instytucje, na czym nam bardzo zależało. Muzeum w Gliwicach ze specjalnym programem, wtedy wszystkie oddziały muzeum będą otwarte, plus koncert patriotyczny w Willi Caro, na który Państwa zapraszamy. W Teatrze Miejskim w ramach Palm Jazzu koncert Ewy Bem i Andrzeja Jagodzińskiego. W kinie Amok będziemy wyświetlać filmy polskie oraz światowe produkcje zrealizowane przez polskich twórców. I coś, co jest już taką nowością. Zapraszamy nasze, naszych restauratorów, piekarzy do tego, by wspólnie włączyli się w akcję, którą nazwaliśmy Smaki Niepodległości. Chcemy, by na jedenastego listopada przygotowane zostały potrawy, które odzwierciedlają naszą historię, są w barwach narodowych i zgłoszenia od restauratorów wciąż jeszcze przyjmujemy do trzydziestego pierwszego października. Oczywiście tych, którzy się włączą, będziemy pokazywać, reklamować. Zależy nam na tym, żeby to wspólne, radosne święto miało jak najszerszy charakter. Zapraszam serdecznie wszystkich.